Wiadukt kolejowy, most na ulicy Mostowej to koszt od 80 do 100 milionów złotych. Dlatego uważam, że w mieście potrzebna jest racjonalizacja wydatków. Będę po pięciokroć przyglądał się każdej wydawanej złotówce. Szanowni Państwo, w takim dokumencie, który nazywa się Strategia Rozwoju Województwa Łódzkiego 2020, Łowicz tam wymieniany jest w kilku miejscach. A mianowicie mówi się, że Łowicz będzie tracił swoje funkcje społeczno-gospodarcze i będzie podlegał peryferyzacji. Ja zrobię wszystko, żeby Łowicz nie leżał na peryferiach Łodzi. Zrobię wszystko, żeby ludziom młodym żyło się dobrze. Będę chciał, żeby powstawały miejsca pracy, bo miejsca pracy i dach nad głową to są rzeczy najważniejsze dla młodego człowieka. Chciałbym, żeby pozyskiwać tereny pod budownictwo, budownictwo wszelkiego rodzaju. Chciałbym, żeby budowano bloki komunalne, a część z mieszkań, około 30%, żeby była przeznaczana dla ludzi młodych. Żeby właśnie ludzie młodzi w Łowiczu pozostawali, zakładali swoje rodziny i żeby odwrócić ten trend ujemnego przyrostu naturalnego. I szanowni Państwo, na koniec nie będę kłamał o wydatkach. We wczorajszym Nowym Łowiczaninie przeczytałem, że pan burmistrz złożył już wnioski o środki unijne w zakresie wiaduktu, oczyszczalni ścieków. No nie mógł tego zrobić, bo miasto nie ma podstawowego dokumentu, który stanowi podstawowe kryterium dostępu do środków unijnych. Nie ma strategii, nie ogłoszone są konkursy. Ja chciałbym, panie burmistrzu, żeby pan na koniec się też do tego odniósł, bo pan nie może włamać w takiej gazecie. I szanowni Państwo, czego jeszcze nie będę robił? Nie będę marnotrawił pieniędzy. 1 300 000 utopione w związku w Bzurach. Nie będę kupował działek na terenach zalewowych. I szanowni Państwo, będę się starał nie zwracać dotacji, bo okazuje się, że Łowicz musi zwrócić grubo ponad milion dotacji unijnych.
Dziękujemy bardzo. Ale proszę pana, ale wszyscy kandydaci mieszczą się w 2 minutach, proszę się mieścić też.
Dziękuję.
Ja chciałem Państwu bardzo serdecznie podziękować za udział w tej debacie. Chciałem przede wszystkim podziękować Państwu za przyjęcie zaproszenia naszego. Chciałem podziękować Państwu, którzy przyszliście tutaj na salę, także tym osobom, które oglądały transmisję online. Przed chwilą mówiono mi, że około 350 osób oglądało nas teraz też na żywo. Także dziękuję Państwu, życzę naszemu miastu, życzę Państwu wszystkim dobrych wyborów, dobrej oceny tego, co prezentują poszczególni kandydaci i naprawdę zachęcamy do głosowania 16 listopada. Dziękuję.